Nazwisko i klub? Ángel Di María, Rosario Central. Gol!
Desde chico hasta el día de hoy, nunca tuvimos un momento de tranquilidad.
Odkąd byłem mały, nie miałem chwili spokoju. Często brano go na cel.
Nunca entendí por qué la gente lo maltrató y lo insultó por lesionarse.
Nie rozumiałam, dlaczego obrażają go za jego kontuzję. Przestań powoływać Di Marię.
Siempre tomaba pastillas para dormir.
Brałem pigułki nasenne. To koniec Di Marii.
Muchas cosas que, que la gente no sabe, que la gente no ve.
Ludzie wielu rzeczy nie widzą.
Para mí fue todo sacrificio lo que hicieron mis viejos.
Moi rodzice się poświęcali.
El sacrificio es porque teníamos que sacar de donde sea y quizás no le dábamos a las nenas lo que le estábamos dando a Ángel en ese momento.
Nie było łatwo związać końca z końcem. Córki nie dostawały chyba od nas tyle, co Angel.
Que se salvara él, que tenga un futuro.
Żeby miał przyszłość i nie musiał być węglarzem jak ja. Di María strzela. Gol!
Durante toda su carrera no, no tuvo el reconocimiento que hoy sí lo tiene y es más que merecido por, por todo lo que hizo.
Przez całą karierę nie był doceniany, a zasłużył na to swoimi dokonaniami.
Levantó tres copas.
Wygrał trzy puchary. Ten mur musiał kiedyś runąć. Wszystko przebił. Wygrał wszystko, co było można.
Jugó con Ronaldo, jugó con Messi.
Grali z nim Ronaldo i Messi.
Él en el uno contra uno es de los mejores.
W pojedynkach to światowy top.
Con confianza puede sacar a pasear a cualquiera.
Może ograć każdego. Drużyna wie, że jest gotów za nią zginąć. Di María to symbol tej futbolowej epoki.
Um dos maiores nomes que, que a Argentina já teve.
Jeden z najlepszych w dziejach Argentyny. Jego marzenia o karierze się ziściły.
Todo fue dando, fue dando vueltas hasta que terminó llegando.
Wszystko krążyło, ale w końcu dotarło do celu.